Telewizja kablowa posiada swój profil na portalu społecznościowym Facebook. Grono naszych znajomych liczy już ponad 650 osób i stale się powiększa. Zachęcamy wszystkich użytkowników Facebooka do wysyłania i przyjmowania zaproszeń. Warto to robić, ponieważ na tablicy telewizji pojawiają się najświeższe aktualności oraz odsyłacze do naszych produkcji. W tym miejscu czekamy także na Wasze komentarze i rady. Informujcie nas o ciekawych wydarzeniach w mieście, a postaramy się tam dotrzeć z naszą kamerą. Od połowy lutego bieżącego roku telewizja posiada także własny kanał na serwisie YouTube. Znajdą nas Państwo, wpisując w wyszukiwarkę nazwę Telewizja Wąbrzeźno. Utworzenie kanału i zamieszczanie na nim wiadomości lokalnych i naszych programów okazało się strzałem w dziesiątkę. Już podczas pierwszego miesiąca funkcjonowania kanału zarejestrowaliśmy ponad 1500 wyświetleń filmów i liczba ta wciąż rośnie. Taki wynik przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. Radością napawa także fakt, z jakich krajów odnotowujemy wyświetlenia kanału. Oprócz państw europejskich, takich jak Wielka Brytania czy Niemcy, gdzie słupki oglądalności rosły wraz z pierwszymi filmami, odnotowujemy wejścia również z innych zakątków świata. Kanada, Irlandia, Hiszpania, Litwa, Stany Zjednoczone, Francja, a także tak odległe kraje jak Mongolia. W sumie 18 państw, w których mieszkańcy w wyszukiwarkę wpisują nazwę Wąbrzeźno. Widać, że zainteresowanie miastem i wiadomościami z niego płynącymi nie kończy się w murach miasta. I co najważniejsze, zainteresowanie to ciągle wzrasta. Cieszymy się, że nasza telewizja dzięki aktywności w internecie przyczynia się do tego bardzo dobrego trendu.